Co to jest Arkadia? Mitologiczna Arkadia to miejsce płynące mlekiem i miodem, wszelkiej szczęśliwości, w którym ludzie żyją w dostatku, szczęściu i życzliwości. No i oczywiście taka Arkadia to i Soplicowo w Panu Tadeuszu, miejsce na pięknym wzgórku otoczone brzozami nad strumykiem, w którym niczego nikomu nie brakuje. Obfite spichrze, baśniowa wręcz przychylna ludziom przyroda i zadowoleni wszyscy ci, którzy tam żyją i mieszkają w zgodzie, kultywując dawne tradycje. Taka troszeczkę parodystyczna, można powiedzieć, wersja Soplicowa to Arkadia, która panuje w Nawłoci, znanej Wam już z powieści Przedwiośnie Stefana Żeromskiego. Tam również niczego nikomu nie zbywa, wszyscy żyją w dostatku, szczęściu, tak naprawdę odcięci od zewnętrznego świata, w którym panuje chaos, bieda oraz wojna. No i jeżeli jeszcze miałabym mówić o Arkadii, to myślę, że warto odwołać się do Arkadii dzieciństwa, jaką prezentuje Bruno Schulz w Sklepach cynamonowych. Zauważcie, że tamtejszy czas, przestrzeń oraz bohaterowie ulegają mityzacji, a więc jest to opowieść ukształtowana na wzór mitu, niemalże fantastyczna, w której to, co zwykłe, urasta do rangi niemalże sakrum. Ale to jest najszczęśliwszy i najpełniejszy okres życia człowieka, bowiem dzieciństwo nas kształtuje.